A, jeszcze kurę znalazłem.
Penisy w walenie mogą mieć 7 metrów.
Co to są za głowy? Ja pierdolę!
100% kobiet, haha.
Wszyscy równo, wszyscy gówno, jo, pięknie.
Lećcie, jakby nie było jutra, kurwa, tymi schodami.
Jak ja nienawidzę dobrych graczy!
Pewnie tak. Jest całkiem zabawne.
No I'm alive.
A nasz kurwa postanowił sobie pójść na pałace.
Kuchnia, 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 kuchnia.
No drugi musiał być.
Ja nie wiem co ten random robi. On jest
Myśmy weszli wolniej i to może by... O! Ładnie zrobił. Nie spodziewałem się na tym poziomie takich zawodników. Gdybym on chociaż strzelał w tą ścianę, nie? Albo teraz kogoś zabił.
W ogóle coś tam gada, ja go ściszyłem, bo pierdolił głupoty.
W sensie
Był w oknie, był na drzwiach. Przeładuj, strzel sobie. Trafiłeś go nawet raz. Jak ugrasz na czas, to ja to wrzucam do filmu. <laughs> Aj, aj.
Fucking hell. Kurwa. Miał 5 HP.
Ha! Tak jak myślałem. Co się boicie?
Tam 4 w drzwiach już, nie?
No dobra, no.
Tylko ja wylądowałem po prostu.
Dobra, tylko tak.
Plantaj Zewar.
To bije mnie? Tak! Tak, zabił mnie.
Teraz nic nie zdążyłem zrobić.
Ale to było dobre.
O tu CZ?
Ale to było dobre. A jeden jest nad tobą, jeden jest tam przeciwko. Nice. On jest obity troszeczkę.
A gdzie on był?
Nad tobą. Na tym katłoku nad tobą.
A, bezpośrednio.
4 zdrowia.
Zgodnie z konwencją genewską.
<laughs> Strzały ostrzegawcze, tak? Pum, pum. Nazwę na rampie. Rampam.
No.
Patrzę dół, więc on dalej jest w oknie.
Wiem, wiem.
Dziękuję. Tyle w temacie.
You're gonna battle, you're gonna fight, win or lose, you're gonna be alright.